Siema, kurwa, próbujemy nagrywać nowym sprzętem. Jest. Dobra, jeszcze raz, siema, próbujemy nagrywać nowym sprzętem. Będzie słychać to. Kurwa, będzie to nie, to nie. Bronujemy po siebie. Brony, o. Kurwa, śmieszny ja, żeby nie było. Trójkę podłoga. Kurwa, mieliśmy awarię. Nie wiem, jak będzie ten vlog ogólnie, bo to jest straszny, kurwa, hałas w niej. Próbujemy coś wam, nie wiem, pokazać, nie, ale... Kurwa, jak widzę, to się wszystko odbija, nie? Nie dość, że kurwa ciągnikowi odbiło, to jeszcze kurwa tutaj, nie? Wszystko. Trójka podłoga, także... Próbujemy dalej, nie? Kurwa, od drugiej, nie? Robiliśmy kurwa półtorej godziny ciągnik. Żeby kurwa chodził, mało wiele. Bo nie chciał w ogóle zapalić, nie? A że tym jeszcze teraz kabiną, nie? To także... No sorry, jak sorry, ale... Wychodzi jak wychodzi, nie? Szef tam w tym siał. No spróbujemy, żeby to coś wyszło z tego, nie? Najwyżej się nie uda, nie? No to to skasuję, nie? No, życie, nie? Jeździmy po tabace. Była tutaj, nie? Ale... Takie jest zmiana planów, nie? Będzie gdzieś indziej, a miało być jeszcze rok e, tutaj, nie? Dobra. Gasimy to. Zobaczymy, co wyszło.